Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę Wam, jak dodawać modyfikacje do gry Symulator Farmy 2013, czyli LS13. Na początku wchodzimy w moje dokumenty, My Games, Farming Simulator 2013. I teraz wybieramy Saves, w którym mamy zapisaną grę. Ja mam zapisaną grę w Saves Games 1. Otwieramy plik Career Save Games, otwieramy ten folder za pomocą notatnika. I tu szukamy rubryki Money. Ja mam tu w Money wpisane 10, 11 tysięcy, wpiszę sobie 10 milionów. I teraz zapisujemy, zamykamy. Ja teraz zmykam z pulpitu, wchodzę do gry i udowodnię Wam, że to działa.
Już jestem w grze. Na moim zapisie numer 1 mam wpisane moje 10 milionów. I teraz pokażę Wam, jak ściągnąć modyfikację do gry. To spotykamy się za chwilkę, bo
Tak, teraz pokażę Wam, jak się dodaje modyfikacje. Wchodzimy w swoją przeglądarkę, obojętnie jaką. I wpisujemy stronę ls-w ls-w.rld.pl. Na tej stronie trzeba się zarejestrować, żeby pobrać jakiegoś moda. I mamy tu niektóre mody, na przykład tu mamy do ls 2013 i sobie jakiegoś moda pobieramy. A mody dodaje się tak, mamy tą paczkę z WinRara zip, wchodzimy w My Dokumenty, My Games, Farming Simulator Mods. Ja już, jak widzicie, mam tu parę modów. Mam mana, takie coś, różne takie mody. No i to wszystko. Proszę o komentarze, o subskrybujcie, dodawajcie mnie do ulubionych, polecajcie znajomych. No, to narka.